Cześć, witajcie. Widzimy się po raz kolejny na tej żwirowni. Przed wami kolejny odcinek e, systemu nęcenia, kolejny odcinek systemu e, łowienia. Dzisiaj po raz kolejny udało mi się wyskoczyć w trakcie tygodnia na dwie godzinki, no może trzy godzinki, aż zajdzie słońce, nad wodę. No i teoretycznie przyjechałem tu, żeby podnęcić swoją miejscówkę. Pokażę wam ją, bo chyba już ją znacie z filmików. Nęcę ją tutaj już, zaraz będzie miesiąc chyba. I nęcę to systematycznie. Nęcę orzechem tygrysim. A dzisiaj, yy, ale to zrobię na koniec. Powtarzam taki sam cykl jak ostatnio. Widzieliście, co się wydarzyło. Miałem branie yy, przed nęceniem yy, w ostatnim odcinku. Próbujemy znowu. Znowu przed nęceniem. No i, i no po prostu bajeczka, nie? <laughs> Środek tygodnia, wtorek, a dwudziesty dziewiąty czerwiec, powiem wam. A ja jestem nad wodą. Jak ja tu dzisiaj rzuciłem, już wam mówię. P V-eczka, jedna truskawki z pojedynczym pop-upem, dwunastką. A druga wędka, P V K ananasa. No, widzieliście moje P V ki jakie, więc już wiecie. P V K ananasa z dwoma orzeszkami tygrysimi. No dobra, no to co, ja czekam, podnęcę dopiero na koniec. Mam nadzieję, że uda mi się nagrać jakieś branie w końcu dla was, jakiś hol, bo przeważnie te hole i te brania są tu takie agresywne, że ja jak najszybciej chcę podnieść wędkę i jak najszybciej chcę mieć kontakt z tą rybą, ją wyhamować, bo wiem, że tu jest tyle zarośli, że jak ja puszczę rybę i zacznę się tu bawić z kamerą, podłączać, włączać coś, czy wiecie, ustawiać, to, to, to ta ryba przy takim speedzie, jak one tu tak odjeżdżają, to ona to moment i jest tam dziesięć piętnaście metrów w zielsku. I później to już nie ma szans, żeby ją wyciągnąć. Tu musi być, tu jest tylko branie i od razu musi być kij do góry, nie? Już ją trzymać, nie? Już ją hamować, już ją albo wyciągać do góry i ją na powierzchni z nią walczyć, nie? Żeby ona nie szła, nie pikowała w to zielsko. No nie jest łatwo. Nie jest łatwo. Co to? Jakaś obcierka znowu. Coś się dzieje, może, może coś strzeli. Dobra. Yy, pozytywnie jestem nastawiony i, i czekam za jakąś akcją. Hm. Do później.
Dobra, mam branie. Nie spodziewałem się tego, kurde, totalnie. Bawiłem się telefonem, to telefon nie jest na statywie. Teraz muszę to zrobić jakoś mądrze, żeby to kurwa nie spierdolić tylko, nie? Dobra. Fajna rybka jest na pewno. Czuję to. Jest fajna rybka. Już czuję, że będę musiał wchodzić do wody. Więc się już zawczasu rozbieram.
Yes! Udało się. Nie wiem, czy każdy z Was rozumie to, co znaczy dla karpiarza taka ryba, bo to, co, no to jest nie do opisania, nie? Pokażę Wam tą piękność, piękne lustro, niesamowite, silne. Już się wiatr zrywa, zaraz będzie padać. Coś niesamowitego. Zobaczcie to. Piękna niespodzianka na sam wieczór. Piękna ryba.
Pokażę wam jeszcze drugą stronę, zaraz ją zważę. Ale hol niesamowity. Bardzo dużo takich pięknych ryb, podejrzewam, straciłem przez tą trawę. Widzieliście, ile to się na żyłce nawijało? Wtorek, <laughs> przed nęceniem. Dwie godzinki po pracy. Niesamowita rybka. Dziewicza. Widzicie to? Piękne łuski. No już, spokojnie, już, już cię wypuszczam. Płyń tu, kolego. Do zobaczenia. A wam powiem na razie i do zobaczenia już niedługo. No, dwadzieścia cztery godzinki już za mną. Dramat, nic się nie dzieje. Żadnego brania, żadnego pociągnięcia, nic totalnie. Jutro ma być burza o siedemnastej dopiero. Teoretycznie cały czas ciśnienie leci w dół. No jest niestabilne, ta ryba w ogóle chyba nie żeruje. Jak we wtorek tu wystarczyło P V eczka, żeby zrobić branie. Tak dzisiaj yy, i w ogóle nie nęciłem nic oczywiście, bo jak nie było brań, to po co nęcić, nie? Spo-, tyle co wsypałem wczoraj, dwa spomby orzecha. I dzisiaj rano po prostu tylko jednego spomba kukurydzy, konopi i, i rzepiku, po to, żeby sprawdzić, czy to po tym spombie ryby zareagują. Nie zareagowały, więc nie nęcę, bo to wszystko leży nadal na dnie. Zestaw jaki leży, Ronnie Riggs pojedynczym piętnastomilimetrowym pop-upem ananasa, a drugi zestaw leży na orzechy tygrysie. Zakombinowałem tak, żeby zobaczyć tym pop-upem, co się tam w ogóle dzieje, czy są jakieś, jakiś ruch na wodzie, bo na pop-upa no wiadomo, prędzej rybki jakieś tam wezmą chyba. E, bo się wyróżnia kolorem i no i, i, no i kuleczka okrągła, fajna, żółta, nie? Także no to może prędzej ryby zaciekawić niż, niż orzech tygrysi, ten co leży zanęcony tak samo na dnie. No nic, czekam, kurczę, zaraz przede mną druga nocka. Jest godzina dwudziesta już w sobotę. Jestem tutaj do niedzieli, do wieczora, tak jak wam mówiłem. No i czekam za rybą, czekam za rybą i zobaczymy, co się będzie działo. Słońce daje ostro, jestem, nie wiem jak, w ogóle czerwony pewno jak burak.
Ale no co? Próbuję tu coś złowić i był taki Niemiec tutaj, pogadałem z nim chwilkę. Mówię, czy są szanse, żebym tu złowił yy, większą rybę niż dwadzieścia dwa kilo, niż swoje P B? On mówi, popatrzył się tak na mnie i mówi, jest to realne. To takie mam motywację. No dobra, a więc nic nie zmieniam, nic nie nęcę, czekam, bo jak ryby mają przyjść, to będą jadły to, co wsypałem wczoraj i ten. Także P V-eczka, orzeszek, P V-eczka, pop-upik, piętnastka. Czekamy. Jeszcze zobaczcie, co raki zrobiły z pop-upem piętnaście milimetrów. Powiem wam, że po tej, po tej kąpieli niesamowicie się orzeźwiłem. Dobra, ale ja nie o tym. Powiem wam, że niesamowitą aktywność karpi widzę. To mnie bardzo motywuje. Spławów to już naliczyłem około dziesięciu i to takich dużych spławów. Mało tego, ze trzy cztery spławy w moim miejscu. Yy, no, mam nadzieję, że ta nocka może coś, yy, w coś zaobfitować, nie? Było naprawdę mega gorąco. Jutro ma być burza po południu, więc to załamanie pogody, mam nadzieję, że się dzisiaj, tej nocy się to po prostu przełamie. Te ryby zaczną żerować przed, przed burzą, przed deszczem, bo poniedziałek, wtorek, jak dobrze patrzyłem, też ma chyba być deszcz. Także to będzie taki kluczowy moment. Albo będą ryby, albo nie będzie. No jak tamtą nockę tak prze, przespałem całą, bez brania, bez niczego, no naprawdę rano się obudziłem, mówię, kurde, nic się nie wydarzyło. Byłem pewny swoich zestawów. Później rano po przerzuceniu tak samo, do, do wieczora nic się nie wydarzyło, do tej pory się nic nie wydarzyło, tak? Ale zaczynają się spławy i, i, i wracają nadzieje, że w tym materiale zobaczymy rybkę piękną. Także do zobaczenia z rybą.
Był tak mały, że sam uciekł. No witajcie w niedzielny poranek. E, udało mi się dzisiaj zrobić jedno branie. Był to mały wariat. E, to dał mi, dał mi znać, że coś się tutaj zaczyna dziać w tym łowisku. Przed tym załamaniem pogody, przed tą dzisiejszą burzą naprawdę była, był dramat. No, łowisko mam dobrze przygotowane. Byłem tutaj też w czwartek podsypać, to znaczy we wtorek. Także tutaj nęcone było cały czas. W czwartek nie byłem, ale, ale no w piątek już przyjechałem, także ten jeden dzień tam to nic nie, nie zawadziło w każdym bądź razie. Ale ryba totalnie nie żeruje, ryba totalnie nie żeruje. No, dzisiaj się zaczęło coś ruszać, widzę tą aktywność. Łowię na luźnych żyłkach, więc widzę każdą obcierkę. Hanger mi tutaj skacze, mam lekkie hangerki specjalnie po to. Jak łowię na luźnych żyłkach i tam są dość nawet... No, łowię na luźnych żyłkach, to widzę każdą obcierkę, jak się ryba tutaj, jak się tam coś dzieje na dnie. Także to jest dobry znak, bo ze cztery pięć razy już dzisiaj mi tutaj piszczało. No i co? Fajnie jest. Mam nadzieję, że, yy, że uda mi się jeszcze coś dzisiaj tutaj wypracować, jakieś branko, yy, że grubsza ryba podejdzie. Będę dzisiaj do samego wieczora. Nawet w tą burzę, jeżeli będzie, to będę siedział, bo mam czas, yy, więc yy, chcę wykorzystać ten, ten moment, a być może jak zacznie przed tą burzą albo w burzę, może zaczną się jakieś te lepsze brania, jak zacznie padać deszcz, jeżeli zacznie, nie? Teoretycznie yy, prognoza jest taka, że ma padać, więc, yy, więc nawet bym chciał ten deszczyk. Bym chciał ten deszczyk, bo to może przynieść coś fajnego. Yy, no ale jak widzę, na razie patelnia wychodzi, już grzeje, już pali. Trzeba się zaraz w cień chować. Widzieliście, ta ryba, nie udało mi się jej sfotografować, tak od niechcenia do tego podeszłem, jak zobaczyłem, jaka, jaka jest mała. No i po prostu tak o, chciałem ją wy, wyłożyć na ten worek i ją położyć na matę, nawet na worku ją chciałem sfotografować i, i ten, i zrobić to fotkę fajną, taką jakąś, żeby, żeby coś było, nagrać bynajmniej też na materiał, no ale popłynęła to. Już jej nie chciałem męczyć, jeszcze chciałem tam ją ręką zawinąć. No ale trudno. Tak miało być. Mała rybka to wstyd trochę. No dobra, czekamy za dużą rybą i do zobaczenia w następnym wejściu.
Tak, właśnie w taki sposób kończę łowienie, bo kurwa płetwonurkowie pływają mi pod zestawami. Mało tego, raz mi ściągli żyłkę, nawet się nie wynurzyli, nawet nie przeprosili. Tak się kończy łowienie na takich zbiornikach, niestety. Trudno. Tak kończę ten odcinek i do zobaczenia w następnym.